Chciałem podziękować.
Kierownik pierwszej drużyny P G G K S-u Bełchatów Dariusz Marzec chętnie włączył się w promocję pomocy chorym na A L S.
Przed meczem z Wisłą Kraków sprawdzone. Żaden z zawodników z powodu ich nadmiaru nie będzie w tym meczu pauzował. Jeżeli chodzi o moje nominacje, chcę nominować dwie osoby. Pierwszą przeze mnie nominowaną osobą jest mój kolega Arkadiusz Piotrowski, który w barwach swojej firmy wybiera się na zawody sportowe. Podchodzi do tego bardzo poważnie, kupił sobie już profesjonalny sprzęt sportowy, więc kubeł zimnej wody wylany na głowę mojego kolegi. Mam nadzieję, że pomoże mu traktować te zawody z przymrużeniem oka, jako tylko rozrywkę i zabawę. Drugą nominowaną przeze mnie osobą jest mój kolega z pokoju, pan trener Krystian Kierak, koordynator do spraw młodzieży i jednocześnie pierwszy trener drużyny rezerw. W ostatnim czasie, w związku z tym, że kończy się okienko transferowe, ma taki nawał pracy, że temperatura w pokoju sięga zenitu, więc myślę, że zimna woda, również wylana na głowę pana trenera, temperatura w pokoju obniży, będzie temperatura pokojowa. Najgorsze mam już za sobą. Teraz czas na przyjemność. Nie ukrywam, że od wczoraj nie spałem, bo przygotowałem się do tej przyjemności, aczkolwiek koledzy, którzy będą mieli zaszczyt, nie ukrywam, czynić ten, tutaj powiedzmy to, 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 to polanie wodą. Oczywiście to wychodzi w tym momencie mój stres i napięcie przed kubłem zimnej wody. Zrobią to na pewno z nieukrywaną sobie satysfakcją.
Dawaj.
Czas na przyjemność. Dziękuję.